Poznaj miażdżące fakty. Wybierz pewny cement. Część druga. Trwałość betonu. Obok cementów produkowanych w cementowniach na rynku dostępne są również wyroby cementopodobne. Zapakowane w worki możemy je znaleźć w handlu detalicznym, w supermarketach i składach budowlanych. Jednak nie są to produkty, które mogą być użyte do wykonania betonów jako zamiennik cementów pochodzących z cementowni. Niestety konsumenci, w tym znacząca część wykonawców, nie zawsze odnajdują stosowne informacje na ten temat i bardzo często się zdarza, że wyroby cementopodobne są stosowane do produkcji betonów. Dla budowli powstającej przy udziale wyrobu cementopodobnego może się to skończyć katastrofą budowlaną. W tym odcinku specjalnie dla Państwa porównujemy właściwości betonów wykonanych na bazie cementu z cementowni, cementu portlandzkiego, popiołowego klasy 32,5 oraz wyrobów cementopodobnych. Przedstawiamy istotne z punktu widzenia użytkownika wyniki badań wytrzymałości betonów na ściskanie, odporności na zamrażanie i rozmrażanie oraz podatności na karbonatyzację, czyli potencjalną zdolność wykonanych betonów do ochrony stali zbrojeniowej przed korozją. Wytrzymałość na ściskanie. Wykonanie betonów na czterech różnych spoiwach, w tym beton z oznaczeniem 1 na bazie pewnego cementu, zleciliśmy do laboratorium akredytowanego. Ilość spoiwa została dobrana tak, aby uzyskany beton spełniał kryteria co najmniej klasy C16 na 20. Mieszanki betonowe wykonano w taki sposób, aby miały tę samą proporcję wagową pomiędzy spoiwem a kruszywem, a wodę dodawano w ilości pozwalającej na uzyskanie takiej samej klasy konsystencji wykonanych mieszanek. Z każdej mieszanki przygotowano próbki, które po odpowiednim czasie pielęgnacji poddano badaniom o charakterze porównawczym. Prezentowane wyniki badań wytrzymałości na ściskanie pokazują, że jedynie dwa spośród wykonanych betonów uzyskały oczekiwaną klasę wytrzymałości, w tym beton na pewnym cemencie nawet o jedną klasę wyżej. W pozostałych dwóch przypadkach uzyskano betony niespełniające oczekiwanego kryterium o jedną, a nawet dwie klasy. Pamiętajmy, że odpowiednia wytrzymałość betonu na ściskanie to podstawowa cecha kształtująca bezpieczeństwo każdej budowli. Mrozoodporność. Badania mrozoodporności dojrzałych betonów po 56 dniach twardnienia wykazały, że już po 25 cyklach zamrażania i rozmrażania na próbkach należących do dwóch spośród trzech betonów wykonanych na wyrobach cementopodobnych wystąpiły uszkodzenia krawędzi i naroży. Takie betony nie mają praktycznie mrozoodporności i nie przetrwają nawet jednego sezonu zimowego. Trzeci spośród betonów wykonanych na wyrobie cementopodobnym uległ porównywalnym uszkodzeniom dopiero po 125 cyklach zamrażania i rozmrażania. Po takim samym teście mrozoodporności, czyli po 125 cyklach, próbki betonowe wykonane w oparciu o pewny cement nie wykazywały jeszcze uszkodzeń.
Karbonatyzacja. Własności ochronne stali zbrojeniowej w elementach konstrukcyjnych w znaczącym stopniu są uzależnione od podatności betonu na karbonatyzację. Przeprowadzone badania porównawcze z wykorzystaniem komory karbonatyzacyjnej wykazały, że te same betony, które nie spełniły kryterium klasy wytrzymałości na ściskanie oraz wykazały najmniejszą odporność na zamrażanie i rozmrażanie, charakteryzują się również największą podatnością na karbonatyzację. A zatem elementy żelbetowe o takiej samej grubości otuliny zbrojenia, wykonane z betonów na bazie wyrobów cementopodobnych, potencjalnie mogą mieć nawet dwukrotnie krótszą żywotność z uwagi na możliwość wystąpienia korozji zbrojenia niż elementy wykonane z betonów bazujących na pewnym cemencie. Wnioski. Zaprezentowane wyniki badań wskazują, że oczekiwane i najbardziej korzystne cechy użytkowe uzyskano w przypadku betonu wykonanego z pewnego cementu, wyprodukowanego bezpośrednio w cementowni. Betony wykonane na pozostałych spoiwach albo nie uzyskały oczekiwanej klasy wytrzymałości na ściskanie, albo wykazały mniej korzystne lub znacząco gorsze właściwości przynajmniej jednej z poddanych ocenie cech stwardniałego betonu. Wyrób cementopodobny to beton o niskiej wytrzymałości na ściskanie i niskiej odporności na najczęściej oddziaływujące na beton czynniki atmosferyczne. A zatem to niska trwałość betonu i słaba ochrona stali zbrojeniowej. Wyrób cementopodobny to zagrożenie dla konstrukcji budowli, a w efekcie zagrożenie bezpieczeństwa mieszkańców i użytkowników lub wyższe globalne koszty eksploatacji. Gwarancją udanej inwestycji jest cement spełniający wymagania normy PN EN 197-1, który m.in. specjalnie dla Państwa oznaczyliśmy na workach pomarańczową strzałką. Pewny cement. Pewny cement to dobrze wydane i dobrze zainwestowane pieniądze. To dom i spokój na lata.